Cześć wszystkim, Perkus z tej strony, a ja Was witam na specjalnym odcinku, w którym będzie chaos, harmider, czyli krótko mówiąc wszystko, co się dzieje po świętach. I w dzisiejszym odcinku będziemy ogłaszać informację, kto wygrał kopię gry Wystrzałowe katapulty od wydawnictwa FoxGames. Także lecimy zaraz z materiałem, w którym będziemy mierzyć strzał z tej katapulty. No i myślę, że taki prezent poświąteczny na pewno kogoś uszczęśliwi. Lecimy!
Cel, pal.
Stop! Trzy metry.
Uwaga na palce.
Aj, tam się, się przyklei najwyżej. cztery sześćdziesiąt. Dobra, jesteśmy po mierzeniu i zwycięzcą tej gry jest pan Witold Mostowiak, więc bardzo, bardzo serdecznie gratulujemy zwycięstwa. Pomyliłeś się tylko i wyłącznie o trzynaście centymetrów, więc w tym momencie ta trzynastka nie jest pechowa, ale dla Ciebie no, chyba bardziej szczęśliwa. Odezwij się do nas na Facebooku czy Instagramie, gdzie będziesz chciał. A my lecimy tylko jeszcze z dodatkową informacją. Podczas premiery Wystrzałowych Katapult wydawnictwo FoxGames ogłosiło, że są dwa mini dodatki. Pierwszym jest, są maty, a drugim jest taka specjalna kość, która troszeczkę chyba będzie bardziej boleć niż te standardowe kuleczki. Także jeżeli macie ochotę wzbogacić swoją kolekcję o dodatkowe mini dodatki, to śpieszcie się, bo ich ilość jest bardzo mocno ograniczona. Będziecie mieli link umieszczony w opisie filmu, a tymczasem świętujcie i pamiętajcie, serniczek zawsze się zmieści. Trzymajcie się ciepło i grajcie w gry planszowe. Cześć!